Polska wzywa NATO do zapewnienia Ukrainie gwarancji bezpieczeństwa po zakończeniu wojny. W rosyjskich mediach pojawiła się narracja, że wizyta Joe Bidena w Kijowie mogła się odbyć tylko dlatego, że Moskwa wyraziła na to zgodę. Joe Biden właśnie przeszedł do historii jako prezydent Stanów Zjednoczonych, który najczęściej był w Rzeszowie. Viktor Orban podczas swojego dorocznego przemówienia dla partii Fidesz powiedział, że jego kraj będzie utrzymywać stosunki gospodarcze z Rosją i to samo radzi Zachodowi. Bez stosunków z Rosją nie będzie ani zawieszenia broni, ani negocjacji pokojowych. Szefowa niemieckiej dyplomacji Annalena Baerbock powiedziała, że najbliższe dni będą decydujące dla całego świata. Rosyjskie media informują, że na Kreml zmierza bardzo duża ilość samochodów służb bezpieczeństwa. Drogi dojazdowe są zablokowane. Amerykańskie media informują, że Joe Biden w Warszawie przedstawi amerykański plan na przyszłość bezpiecznego świata i będzie to wystąpienie historyczne. Mam tylko nadzieję, że jeśli to ma być wystąpienie historyczne, to zostaną przedstawione szczegóły tego planu bezpieczeństwa. Bo nie chciałbym po raz kolejny usłyszeć przemówienia w stylu super, że pomagacie Ukrainie, jesteście super, no i tyle. Konkrety planu bezpieczeństwa. Z ostatniej chwili Joe Biden biegnie na pociąg w Kijowie, by nie spóźnić się na występ w Warszawie. Joe Biden jest w Polsce, przejeżdżał przez Przemyśl i zobaczcie, co w tle. Brooklyn. Mógł czuć się jak u siebie.